Od stycznia bieżącego roku osoby pobierające renty socjalne mogą dorabiać do swojego świadczenia na takich samych zasadach jak pozostali renciści. Świadczenie zostanie zawieszone dopiero po przekroczeniu 130% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Wcześniej limit ten wynosił 70%.
Jeśli natomiast przychód przekroczy 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, ale nie będzie wyższy aniżeli 130% tego wynagrodzenia, to renta socjalna zostanie zmniejszona o kwotę przekroczenia, jednak nie więcej niż o kwotę maksymalnego zmniejszenia. Do renty socjalnej stosuje się więc obecnie te same zasady co do renty z tytułu niezdolności do pracy czy renty rodzinnej. Od grudnia do lutego granicą bezpiecznego dorabiania jest kwota 4536 zł 50 groszy brutto. Dodatkowy miesięczny przychód do tej kwoty nie spowoduje zmniejszenia wypłacanej przez ZUS renty, natomiast żeby ZUS nie wstrzymał wypłaty świadczenia, dodatkowy miesięczny przychód między grudniem a lutym nie powinien być wyższy niż 8424 zł 90 groszy brutto.
Dorabiać bez ograniczeń mogą natomiast osoby, które przeszły na emeryturę po osiągnięciu powszechnego wieku emerytalnego, a także renciści, którzy pobierają renty dla inwalidów wojennych i wojskowych. Z tego przywileju mogą również skorzystać renciści otrzymujący renty rodzinne przysługujące po osobach uprawnionych do tych świadczeń. Limity nie dotyczą także osób pobierających rentę rodzinną, która jest kwotowo korzystniejsza od ustalonej emerytury z tytułu ukończenia powszechnego wieku emerytalnego.